Ten tydzień powinien być zdominowany przez jutrzejsze dane o inflacji. Poza CPI z Polski, kwietniowy odczyt tego wskaźnika poznamy przede wszystkim dla amerykańskiej gospodarki, co może wywołać już większą reakcję rynków. Temat inflacji, ale i jednocześnie słabnącego wzrostu gospodarczego, a więc kombinacji tworzącej stagflacyjne ryzyko, pojawił się także w końcówce minionego tygodnia. Dzisiejsze spotkanie będzie więc o tym, czego spodziewać się po jutrzejszym odczycie CPI i jak zareagować mogą na niego rynki. Przed 2 tygodniami w ramach naszego wtorkowego spotkania przyglądaliśmy się ryzyku stagflacji w USA, która jest kombinacją utrzymujących się napięć inflacyjnych z niską dynamiką wzrostu gospodarczego. Wówczas sygnalizował ją słabszy od oczekiwań odczyt PKB za pierwszy kwartał w połączeniu z wyższym kwartalnym odczytem inflacji PCE. Z kolei w miniony piątek poznaliśmy raport publikowany przez Uniwersytet w Michigan. Wskaźnik nastrojów konsumenckich, znany również jako indeks nastrojów konsumentów, to ważny miernik nastrojów i oczekiwań konsumentów w Stanach Zjednoczonych. Jest to badanie przeprowadzane przez Uniwersytet Michigan, który śledzi zmiany w percepcji konsumentów dotyczących ich obecnej sytuacji finansowej oraz przyszłych perspektyw ekonomicznych. Wyniki tego wskaźnika mają istotne znaczenie dla ekonomii, ponieważ pozytywne nastroje konsumenckie zazwyczaj prowadzą do wzrostu wydatków konsumpcyjnych, co może wpłynąć na wzrost gospodarczy. Badanie polega na przeprowadzeniu drogą telefoniczną ankiet z 500 losowo wybranymi obywatelami Stanów Zjednoczonych. Zadawanych jest im 50 pytań, natomiast wartość wskaźnika jest odnoszona do wartości 100 z roku 1964. Jeśli teraz spojrzymy na wstępny odczyt za maj, to według prognoz miał on wynieść 76,1, spadając w ten sposób z 77,2. Tymczasem okazało się, że wyniósł on jedynie 67,4. To zatem kolejny sygnał, że amerykańscy konsumenci z coraz mniejszym optymizmem spoglądają w przyszłość. A tym samym jest to element potencjalnie obciążający przyszłe odczyty PKB. Co jednak istotne, podobnie jak w poprzednich danych o PKB i inflacji PCE, w przypadku raportu Uniwersytetu Michigan dostajemy także badania dotyczące oczekiwań inflacyjnych, zarówno długo, jak i krótkookresowych. W jednym i drugim przypadku skierowały się one zdecydowanie wyżej względem poprzedniego odczytu. Te krótkoterminowe z 3,2 do 3,5%, natomiast długoterminowe z 3% do 3,1% w maju. Taka stagflacyjna kombinacja to jak zawsze solidny dylemat dla Fedu, o czym wiecie już doskonale z naszych poprzednich materiałów. Już jutro poznamy z kolei odczyt inflacji CPI, a więc headline'owe dane, na które spogląda zawsze cały inwestycyjny świat. Rynek podświadomie może się bać jakiegoś rozczarowania, a więc również i w tym przypadku danych sygnalizujących problemy z odbudowującą się presją inflacyjną.
Będą to dane za kwiecień, a oczekiwania mówią o cofnięciu CPI z 3,5 do 3,4% oraz inflacji bazowej z 3,8 do 3,6. Mniejszy od oczekiwań spadek, jego brak, a tym bardziej wzrost, mogą zostać przez rynki negatywnie odebrane, bowiem zwiększałoby to presję na Fed, ponownie obniżając szanse na wrześniową obniżkę stóp procentowych. Obecnie prawdopodobieństwo takowej obniżki szacowane jest na nieco ponad 80%. Jeśli z kolei okazałoby się, że odczyt inflacji za kwiecień wypadnie zgodnie z prognozami, a więc wskaźnik CPI nieco się cofnie, to w świetle ostatnich odczytów PCE czy też oczekiwań inflacyjnych w raporcie Uniwersytetu Michigan może to szybko poprawić humory inwestorom, pozwalając jednocześnie Powellowi na podtrzymanie dyskusji odnośnie wrześniowej obniżki ceny pieniądza. Amerykańskie dane poznamy w środę o godzinie 14:30, a wraz z nimi pojawią się też odczyty poświęcone sprzedaży detalicznej oraz indeks New York Empire State, a więc badanie przeprowadzane przez nowojorski oddział Rezerwy Federalnej. W badaniu tym przedsiębiorcy pytani są o różne aspekty działalności, takie jak produkcja, zamówienia, zatrudnienie czy warunki ogólne. Wyniki indeksu mogą dawać wgląd w aktualne trendy w gospodarce regionalnej oraz służyć jako wskazówka dla ogólnego klimatu biznesowego w Stanach Zjednoczonych. Razem ze sprzedażą detaliczną również uzupełnią dane o inflacji o obraz aktualnych, jak i szacowanych tendencji w gospodarce. Będzie to więc tym samym kolejna okazja, aby zobaczyć, czy z tych danych wyłania się stagflacyjna kombinacja, czy też dotychczasowe ostrzeżenia zostaną przerwane. A skoro nasze spotkanie poświęcone jest jutrzejszym danym makro, to warto jeszcze wspomnieć o odczytach z Polski, bowiem tutaj również otrzymamy finalne dane o inflacji CPI za kwiecień. Prognozy mówią o jej odreagowaniu z 2% do 2,4%, a więc tak jak prezentowało się to w danych wstępnych. Poza inflacją poznamy także wstępne odczyty dynamiki wzrostu gospodarczego w pierwszym kwartale, która to dynamika ma z kolei odreagować z 1% do 1,8%. Ta kombinacja to również okazja, by zobaczyć, czy przypadkiem i na naszym podwórku nie zaczyna się zakradać ryzyko stagflacji. Jeśli bowiem okaże się, że inflacja odreaguje zgodnie z danymi wstępnymi, a odbicie PKB okaże się mniejsze od prognozowanego, temat stagflacji aktywuje się także wobec rynku polskiego, ze wszystkimi tego konsekwencjami, także dla inwestycyjnych portfeli. Jeśli ktoś przeoczył materiał sprzed 2 tygodni poświęcony właśnie stagflacji, to krótko przypomnę tylko, że jej otoczenie w największej mierze faworyzuje aktywa twarde względem finansowych, a więc sektor surowców oraz metali szlachetnych.